W dzisiejszym odcinku Christina Hoff Sommers, cała nacja w trakcie terapii. Zapraszam. Zanim przejdziemy do treści dzisiejszego odcinka, jedna ważna informacja. Otóż zadzwoniło do mnie dzisiaj wydawnictwo Zysk i Spółka, a dokładnie mówiąc pani Magdalena z tego wydawnictwa, co też skłania mnie do przekazania wam radosnej informacji, że oto jedna z książek, a mianowicie Dopamine Nation, którą omawiałem w odcinku pięćdziesiątym siódmym, już niebawem, bo za kilka dni będzie miała swoją premierę właśnie w wydawnictwie Zysk i Spółka. Mówiąc dzisiaj zadzwoniła pani Magdalena, mam na myśli piątek, bo dla mnie jest piątek, wy jesteście póki co w mojej przyszłości i taką oto mamy osobliwość, czy też delatację czasu. W każdym bądź razie obok wyświetla się polska okładka tej książki. Książka będzie się nazywała, polski tytuł Niewolnicy dopaminy i to bardzo piękny moment i bardzo szczęśliwa chwila, że oto jedna z książek ukazuje się na rynku polskim. Zachęcam wszystkich pozostałych przedstawicieli wydawnictw, którzy śledzą ten cykl, a wiem, że tak się dzieje, by poszli drogą właśnie wydawnictwa Zysk i Spółka i nie wahali się przed wydaniem tych, w moim przekonaniu, naprawdę godnych uwagi książek. A zatem, Pani Magdaleno, dziękujemy za informację, trzymamy kciuki za wydawnictwo w jego dalszych staraniach publikacji kolejnych książek z listy niewidzialnych książek. A póki co przejdźmy do dzisiejszej autorki i jej książki. Oto przed nami Christina Hoff Sommers. Ta właśnie słynna Christina Hoff Sommers, która chyba najbardziej zasłynęła z tego, że była łaskawa się zbuntować przeciwko radykalnemu feminizmowi. Wciąż uznaje się za feministkę, tyle że stawia granicę pomiędzy radykalnym feminizmem a feminizmem, który sama nazywa feminizmem równouprawnieniowym. Dzisiejsza książka nie dotyczy feminizmu, ale gdybyście chcieli autorkę zobaczyć, jak o feminizmie i nie tylko opowiada, to jest w polskiej przestrzeni internetowej filmik, w którym udziela wywiadu i myślę, że warto go obejrzeć, byśmy mieli możliwość zobaczenia, z kim mamy do czynienia. Dzisiejsza książka dotyczy zupełnie innego obszaru, ale zanim do niej przejdziemy, najpierw przyjrzyjmy się temu, kim autorka jest, oprócz tego, co już wiemy.
Jest amerykańską konserwatywną pisarką i filozofką, ma doktorat z filozofii Brandeis University i była profesorem filozofii na Clark University w Worcester. Sommers znana jest z krytyki współczesnego feminizmu. Jest autorką między innymi książek Kto ukradł feminizm? Jak kobiety zdradziły kobiety, słynny bestseller z dziewięćdziesiątego czwartego roku, oraz Wojna z chłopcami z dwutysięcznego roku. Prowadzi również blog o nazwie Factual Feminist. Stanowisko i pisarstwo Sommers zostały scharakteryzowane przez Stanfordską Encyklopedię Filozofii jako feminizm sprawiedliwy, klasyczną liberalną lub libertariańską perspektywę feministyczną utrzymującą, że główną polityczną rolą feminizmu jest zapewnienie, że prawo do przymusowej ingerencji nie zostanie naruszone. Sommers skontrastowała feminizm równości z tym, co nazywa feminizmem ofiar i feminizmem płciowym, argumentując, że współczesna myśl feministyczna często zawiera irracjonalną wrogość wobec mężczyzn i posiada niezdolność do poważnego potraktowania możliwości, że płcie są równe, ale różne. Jak się domyślamy, pani doktor Sommers naraziła się bardzo wielu różnym ludziom. I okej, czasem, kiedy się uprawia działalność publiczną, trzeba się liczyć z kosztami, które polegają na tym, że nie wszyscy nas pokochają. Ale dzisiaj nie będzie o feminizmie. Doktor Sommers jest autorką kilku, chyba naliczyłem dziewięć książek, które pisze i wydaje od już prawie trzydziestu lat. Ani jednej nie znalazłem w języku polskim. Być może źle szukałem, ale istnieje też spore prawdopodobieństwo, że po prostu nikt nie wydał do tej pory jej książek, a szkoda. Książka, o której sobie dzisiaj opowiemy, jest dość kontrowersyjna i myślę, że może być przyczynkiem do wielu żachnięć, a może też gorących dyskusji czy sprzeciwów, ale bierzmy pod uwagę jedną rzecz. Książka, którą omawiamy, została napisana i opublikowana w dwa tysiące siódmym roku i dotyczy amerykańskiej przestrzeni społecznej. To, co pisze Sommers, pisze o Amerykanach. To, na co utyskuje, dotyczy tamtej rzeczywistości sprzed piętnastu lat. No i można by zapytać, to po co wybrałem akurat tę książkę, żeby opowiadać o czymś, co po pierwsze nas nie dotyczy, a po drugie jest daleko, a po trzecie być może w ogóle nieprawdziwe. Otóż wybrałem tę książkę z bardzo prostego powodu, ponieważ wydaje mi się, że duża część problemów podnoszonych przez autorkę zaczęła się pojawiać nie tylko w Europie od pewnego czasu, ale również u nas w Polsce. I to warto wziąć pod uwagę, nawet mając cały czas z tyłu głowy, że to, co ona pisze, dotyczy rynku amerykańskiego.
I myśleć o tym w taki sposób, na ile obroniliśmy się przed tym zjawiskiem, a na ile w to zjawisko popadamy, zupełnie nie zdając sobie sprawy z tego. Moim zdaniem jest to zjawisko dość niebezpieczne i na pewno warte pochylenia się nad nim i dyskusji. Pierwszy fragment. Niedoszli uzdrowiciele naszych rzekomych nieszczęść dogmatycznie wierzą i promują doktrynę, którą nazywamy terapizmem, która docenia otwartość, emocjonalne skupienie na sobie i dzielenie się uczuciami. Zawiera kilka dodatkowych założeń, że psychikę charakteryzuje bardziej wrażliwość niż siła i że nieśmiałe, udręczone i emocjonalnie pełne obaw społeczeństwo potrzebuje szerokiego wachlarza terapeutów, nauczycieli poczucia własnej wartości, doradców w żałobie, warsztatów, uzdrowicieli i traumatologów, którzy przeprowadzą je przez próby codziennego życia. Dzieci bardziej niż jakakolwiek inna grupa są celem tej ingerencji, poprawy terapeutycznej. Zdecydowanie odrzucam te założenia, pisze autorka. Terapeuci mają tendencję do postrzegania ludzi jako zasadniczo słabych, zależnych i nigdy całkowicie odpowiedzialnych za to, co robią. Popularne założenie, że ujawnianie emocji jest zawsze cenne i że bez profesjonalnej pomocy większość ludzi nie jest w stanie poradzić sobie z przeciwnościami losu, wyrwało się z klinicznego zakotwiczenia i rozprzestrzeniło we wszystkich zakamarkach życia w Ameryce. Wielu uważa, że terapia w szkole to dobroczynny, konstruktywny wpływ, który pociesza dzieci, uspokaja ich lęki i wzmacnia ich poczucie samoakceptacji. Dowody jednak tego nie potwierdzają. Wręcz przeciwnie. Reżim terapeutyczny patologizuje zdrowych młodych ludzi. Zachęca do stosowania środków zaradczych w przypadku nieistniejących słabych punktów. Marnuje czas uczniów i utrudnia ich rozwój akademicki i moralny. Jeśli cała młodzież w Ameryce naprawdę cierpi na psychiczne załamanie z powodu stresu, niepokoju, złości i depresji, być może od najmłodszych lat powinniśmy robić wszystko, co w naszej mocy, aby ją uspokoić i wzmocnić jej poczucie własnej wartości. Może wtedy warto byłoby pomyśleć o wyeliminowaniu wszystkich gier z przegranymi i zwycięzcami i szczególnie uważać, by nie narażać dzieci na nauczycieli, którzy poprawiają uczniów, mówiąc im przy całej klasie, że udzielone przez nich odpowiedzi są błędne. Moglibyśmy być również wdzięczni harcerzom za rozdawanie odznak, za zasługi dziewczętom wolnym od stresu, uczelniom za organizowanie imprez drzemkowych dla niespokojnych studentów. W rzeczywistości żadne z założeń dotyczących wrażliwości i ułomności młodych ludzi nie wytrzymuje światła codziennego.
Pomocne jest uczenie dzieci panowania nad emocjami. Z drugiej strony jednak zmuszanie ich do obsesji na punkcie uczuć i dzielenia się nimi z innymi jest wtrącaniem się w ich prywatność i może być bardzo szkodliwe. Napisała piętnaście lat temu Sommers o Stanach Zjednoczonych. I jeśli chcielibyśmy to odnieść do naszych warunków i tego, co się teraz dzieje, to zwróćcie uwagę, czego jesteśmy świadkami. Oto z jednej strony, bez cienia wątpliwości, mamy potężny przyrost osób, które borykają się z problemami psychicznymi najprzeróżniejszej maści. Od skomplikowanych przypadków po rzeczy, wydawałoby się błahe, ale dla osoby cierpiącej wcale takimi błahymi nie będące. I to jest bezsprzeczny fakt. Ludzie po prostu cierpią. Ale z drugiej strony, choć to pewnie się nie spodoba, co teraz powiem, obserwujemy również modę na schorzenia psychiczne. Obserwujemy wysyp modnych terminów psychologicznych, które zaczynają być używane wszędzie, gdzie tylko spojrzymy, we wszystkich możliwych zakamarkach sieci. Gdziekolwiek byśmy czegokolwiek nie zobaczyli, cokolwiek nie otworzyli, jakikolwiek filmik nie odpalili, to nagle się okazuje, że jest aż tyle problemów psychicznych, że siłą rzeczy zastanawiamy się, czy któryś z tych problemów nie jest mój. I na czym polega problem? Problem otóż polega na tym, że kiedy gro ludzi poddaje się tej modzie, to im więcej z tych ludzi to będzie czynić, tym trudniej nam pośród nich wszystkich będzie zlokalizować i ważne, udzielić rzeczywistego wsparcia i pomocy tym, którzy naprawdę tego potrzebują. Tu jest podstawowy problem. Terapizm według autorki to tak naprawdę idea, według której wszyscy mamy problemy. To idea, w której my wszyscy potrzebujemy terapeutów. To idea, w której my wszyscy sobie nie radzimy z życiem. Ba, to idea, w której życie wymaga terapii. Sam fakt, samo to, że żyjemy w warunkach, w których żyjemy, w środowisku, w otoczeniu i tak dalej. Już samo to jest wystarczającym powodem do tego, że powinniśmy się zwracać do specjalistów o określone wsparcie, o określoną pomoc psychologiczną, bo to jest rzeczywistość, z którą sobie po prostu nie potrafimy poradzić. Problem polega na tym, że kiedy tak myślimy i kiedy taka idea jest wdrażana, która upowszechnia terapię i upowszechnia pomoc specjalizacyjną, to na marginesie tego zjawiska zawsze znajdzie się zjawisko dużo bardziej niebezpieczne, bo wiecie, moda modą, być może ona kiedyś przeminie, ale niebezpieczeństwo polega na tym, że ktoś, kto naprawdę cierpi, może być wyśmiewany przez tych, którzy są już zmęczeni tą modą.
Ktoś, kto naprawdę potrzebuje pomocy, jej nie znajduje, bo wszyscy posługujemy się takim konceptem, no już ileż można mówić o tym, że smutek jest problemem, po prostu jesteś smutny i tak dalej, i tak dalej. I mówimy to bardzo często do osoby, która naprawdę cierpi na depresję. Co wtedy robimy? My deprecjonujemy jej cierpienie. My go nie zauważamy. A nie zauważamy, bo tak naprawdę jesteśmy w wielu przypadkach zmęczeni tym, jak powszechne dzisiaj jest mówienie o tym, że ma się problemy psychiczne. To jest właśnie idea terapizmu, która jak takie macki ośmiornicy ogarnia całą naszą rzeczywistość coraz bardziej, szerzej, szerzej, szerzej. Pytanie, czy doświadczamy tego również i u nas, a jeśli tak, to w jakiej skali? Czy to już jest skala wystarczająca do tego, by bić na alarm, tak jak to przed piętnastoma laty zrobiła autorka tej książki? Czy to dopiero początki zapowiadające duży problem w przyszłości? Posłuchajmy dalej. Mit wysokiej samooceny. Krucjata przeciwko grom ze zwycięzcami i przegranymi, monitorowanie wrażliwości podręczników szkolnych, niechęć do rywalizacji, wszystko to jest częścią ogólnokrajowych wysiłków mających na celu zwiększenie pewności siebie amerykańskich dzieci. Jednak nigdy nie wykazano, że wysoka samoocena jest podstawową cechą, którą powinni posiadać uczniowie. Osoby, które porzuciły szkołę średnią, złodzieje sklepowi, włamywacze, złodzieje samochodów, a nawet mordercy mają równie wysokie poczucie własnej wartości, co stypendyści Rhodesa lub zdobywcy medalu honorowego Kongresu. Bo przecież wiele badań wskazuje, że niezasłużona samoocena wiąże się z zachowaniami aspołecznymi, a nawet z przestępczością. Ci, którzy zachęcają dzisiaj dzieci, by czuły się dobrze ze sobą, mogą nieświadomie oszukiwać je, aby nie stały się sumiennymi, humanitarnymi, oświeconymi osobami, a jedynie przepełnionymi egoizmem samolubami. Amerykański filozof i psycholog William James zauważył, że istnieje niewielki lub żaden związek między samooceną człowieka a jego obiektywnymi zasługami. Człowiek bardzo podle uwarunkowany, to cytat z Jamesa, może obfitować w niezachwianą pychę, odnosząc sukces życiowy. Co szkoły powinny robić w kwestii poczucia własnej wartości? W ogóle nie powinny odnosić się do tego bezpośrednio? Poczucie własnej wartości przychodzi do niektórych z nas, gdy mamy obiektywny zapis osiągnięć, z których jesteśmy dumni. Ale nawet wówczas, jak uczy nas przykład wielu innych wspaniałych, pokornych ludzi, nie ma gwarancji, że w ogóle nadejdzie. Jeśli tak, musimy się bez niego obejść. I tu znowu potężny cios w szczękę obowiązującej narracji dotyczącej poczucia własnej wartości.
Fajnie jest oprzeć je na swoich osiągnięciach. Fajnie jest oprzeć poczucie własnej wartości na swoich dokonaniach, na tych słupkach, które się wypisuje w własnym C V. Tylko co wtedy, kiedy nie ma słupków? Co wtedy, kiedy nie ma osiągnięć? Co wtedy, kiedy nie ma się czym pochwalić? Robi się problem. Na czym je zbudować? Druga rzecz, problematyczna według autorki. Co w sytuacji, w której tak promowane poczucie wysokiej własnej wartości stworzy nam egoistę i samoluba, który będzie, i owszem, w pełni funkcjonował w swoim wysokim mniemaniu o sobie i własnej samoocenie, jednocześnie robiąc karierę po trupach innych, czy krzywdząc inne osoby. To są bardzo delikatne kwestie, na które wciąż nie wypracowaliśmy dobrej odpowiedzi. Od razu mówię, ja nie znam odpowiedzi, która by była satysfakcjonująca we wszystkich możliwych aspektach tego, o czym autorka pisze. No najprościej jest powiedzieć, no wiesz, zbuduj własne poczucie wysokiej wartości. Ale trudno jest wskazać, gdzie jest ta granica, która oddziela to wysokie poczucie własnej wartości od narcyzmu, od egoizmu, od niebaczenia na innych, od braku empatii, od robienia innym krzywdy, czy też zadawania im cierpienia. Nad tym się bardzo często nie zastanawiamy, a szkoda. Kolejny cytat. Tworzymy kolejne pokolenia w sposób nadopiekuńczy, pisze autorka. Nadopiekuńczym dzieciom odmawia się podstawowych życiowych lekcji. Zdrowi młodzi ludzie są na straconej pozycji, a ich samodzielność zostaje zagrożona, gdy dorośli w ich życiu uznają, że najważniejsze jest, aby byli wolni od stresu, wolni od zwątpienia i szczęśliwi w przekonaniu, że nie powinni być oceniani przez nikogo, przez niczyje standardy, ale wyłącznie własne. W efekcie naszej nadopiekuńczości te niby wolne od stresu dzieci nie radzą sobie kompletnie, kiedy w ich życiu pojawia się najmniejszy stres. Na tej bazie powstał przemysł urazowy, którego doktryna głosi, że wszyscy jesteśmy w równym stopniu zagrożeni psychologicznie i wszyscy powinniśmy otrzymywać taki sam rodzaj profesjonalnej uwagi. Ofiary są wymienne. Jak inaczej można uzasadnić stosowanie technik taśmowych bez poszanowania prywatności ofiary? Przy tak małej wierze w naturalną zdolność jednostki do tolerowania bólu emocjonalnego, przemysł urazowy z pewnością podważy jego wiarę w zdolność radzenia sobie z czymkolwiek. Warto tutaj wyjaśnić, o co chodzi z tym przemysłem urazowym. To jest przemysł oparty na tym, żeby ludziom pomagać w różnego typu urazach, w głównej mierze psychicznych. Czyli mówiąc inaczej, jeśli doświadczasz problemu psychicznego, to my ci przygotowaliśmy tabletkę.
To my ci przygotowaliśmy pigułkę, to my ci przygotowaliśmy jakiś tam farmaceutyk. I na tym się buduje przepotężny przemysł, który gdyby ludzie nie doświadczali problemów, nie doświadczali urazów psychicznych, nie miałby co sprzedawać i komu. Stąd jego rozkwit. Ponieważ postrzeganie przez ofiarę swoich kompetencji jest tak istotne dla skutecznego radzenia sobie, to założenie specjalistów od traumy jest szczególnie godne ubolewania. Dochodzi do sytuacji, żeby poradzić sobie z najmniejszą przeciwnością losu, niezbędne jest wsparcie albo lekarstw, albo specjalistów, psychologów, psychoterapeutów i psychiatrów. W październiku dwa tysiące pierwszego roku Sharon Kahn, starsza psycholog ze szpitala Coney Island, obsługiwała telefony podczas telewizyjnego programu o nazwie Reach Out to Heal, sponsorowanego przez P B S. Eksperci opisali objawy traumatycznego stresu, a widzów zachęcano do dzwonienia z pytaniami i uzyskiwania skierowań w celu uzyskania pomocy. Pani psycholog Kahn odbierała telefony przez cały wieczór i z wszystkich dzwoniących skierowała na terapię dwie osoby. O czym świadczy ten przerażający przykład? O tym, że wraz z rynkiem tego zagospodarowania ludzkich uraz, ludzkich traum, obsługiwanym przez oczywiście Big Pharmę, istnieje również jakby rynek powstający rykoszetem. Ten rykoszet to jest rykoszet mentalny, który implementuje w nas przekonanie, że bardzo wiele ludzi potrzebuje różnych specyfików i różnej pomocy, by sobie poradzić ze swoimi problemami. To, o czym mówiłem na początku. Uznają, że życie jest wystarczająco okrutne i nieprzyjemne i drastyczne, że bez specjalistycznej pomocy trudno przez te życie przejść. I mamy taki właśnie obrazek. Żyjemy w tak wielkiej promocji zaburzeń psychicznych, że siłą rzeczy, kiedy oglądamy tak wiele różnych informacji płynących z tak wielu różnych źródeł dotyczących tych zaburzeń psychicznych, będziemy się sami zastanawiali nad tym, czy czasem któregoś nie mamy, czy czasem nie doświadczamy jakichś objawów, czy czasem nie czujemy czegoś, o czym ci ludzie, którzy w mediach opowiadają o urazach czy też schorzeniach psychicznych, nam mówią. To jest rykoszet, który powstaje po rynku urazowym. Prędzej czy później sami będziemy siebie pytać, czy wszystko jest ze mną w porządku, czy na pewno u mnie wszystko jest okej, czy ja na pewno nie potrzebuję jakiegoś wsparcia specjalistycznego, albo tabletki, albo pana psychologa i tak dalej. To jest rzeczywistość sprzed piętnastu lat w Stanach. Czy czasem nie znamy chociaż odrobiny przejawów tej rzeczywistości i dzisiaj u nas? Moim zdaniem niestety tak.
Ostatni fragment. U podstaw terapizmu leży również rewolucyjna idea, że psychologia może i powinna zająć miejsce etyki i religii. Przypomnijmy sobie entuzjastyczne twierdzenie Abrahama Maslowa, że nowe psychologie samorealizacji oferują substytut religii, który może zmienić świat. Maslow zaczął myśleć o tym humanistycznym nurcie psychologii jako o rewolucji w najprawdziwszym, najstarszym znaczeniu tego słowa, w sensie w jakim Galileusz, Darwin, Einstein, Freud i Marx dokonywali rewolucji nowych koncepcji etyki i wartości. Tutaj delikatna korekta, tak, pani autorka ma rację, ale dotyczyło to fascynacji Maslowa, którą później sam Maslow zweryfikował. On się później z tego wycofał. On, co więcej, on to zanegował i on temu zaprzeczył i napisał o tym szereg artykułów i powstało szereg dzieł, które analizują to zaprzeczenie i w których Maslow tłumaczy, dlaczego się mylił. Więc okej, tak, to jest i owszem Maslow, ale żeby być do końca uczciwym wobec tej moim zdaniem wielkiej postaci, trzeba powiedzieć i dodać, to jest wczesny Maslow. Późniejszy Maslow był zupełnie już kimś innym. Carl Rogers postrzegał terapię grupową jako swego rodzaju ziemski raj, stan, w którym wszystko jest znane i akceptowane. Lata sześćdziesiąte i siedemdziesiąte były dla Maslowa i Rogersa wspaniałymi czasami. Promowali wizjonerską zmianę wartości z dala od etyki judeo-chrześcijańskiej w kierunku tego, co uważali za naukę o samorealizacji. Jednak terapizm zacznie się cofać dopiero wówczas, gdy rodzice będą domagać się zajęć lekcyjnych opartych na wiedzy, a nie na uczuciach. Jego zakorzeniona władza nad krajem rozluźni się, gdy sumienni psychologowie poprawią, zamiast rozpowszechniać mit, że jesteśmy narodem dotkniętych chorobą Hamletów i Ofelii. Zostanie osłabiony, gdy dziennikarze będą relacjonować rzeczywistość co najmniej tak często, jak obecnie podkreślają stres pourazowy, ale przede wszystkim terapia straci na wiarygodności, gdy więcej Amerykanów zrozumie, w jaki sposób jest ona fundamentalnie sprzeczna z naszymi ideałami dotyczącymi charakteru naszego narodu. Od najwcześniejszych dni swojego powstania naród kieruje się przecież filozofią, którą historycy społeczni nazywają American Credo. Nadrzędnymi wartościami credo są zaś samodzielność, stoicyzm, odwaga w obliczu przeciwności losu i waloryzacja doskonałości. Terapia jest, moim zdaniem, pisze autorka, w sprzeczności z nimi wszystkimi.
I warto zadać sobie pytanie, cały czas jak podkreślam, mając z tyłu głowy to, że słowa te powstały piętnaście lat temu i dotyczyły głównie przede wszystkim Ameryki, na ile ten terapizm dzisiaj jest obecny również w naszej rzeczywistości, w naszym życiu i na ile jest lub może być groźny, jeśli już jest lub jeśli się niebawem miałby pojawić. Myślę, że książka warta absolutnie tego, by się nad nią pochylić i by na jej bazie rozpocząć dyskusję na ten temat, niekoniecznie się kłócąc, ale wymieniając opiniami, co zawsze jest cenne. Christina Hoff Sommers, dwa tysiące siódmy rok. Jedna nacja w ciągu terapii, czy też terapeutyzowana. Polecam i zachęcam do dyskusji. Pozdrawiam i do następnego razu.